Dźwięki Świata Kobiety w Radio Wrocław Kultura. Za nami duet Sejda Nin, duet Aleksandry Nagórskiej i Artura Kujawy. A przed nami kolejny duet i kolejna premiera. Karolina Cicha jest ze mną połączona. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jeżeli mowa o duecie, to mówimy o duecie z producentem SWADA, z którym weszłaś we współpracę przy podlaskim albumie pod tytułem SAD. I to, o czym mówicie w różnych tekstach, które towarzyszą albumowi, to, że to, co was łączy, to z jednej strony właśnie podlaskie korzenie, a z drugiej strony też takie podejście, że w muzyce chcecie przede wszystkim skupiać się na tym, co pozytywne, co radosne i co przyjemne. A ten album dotyka jednak tego, co trudne i też tych emocji, które nam towarzyszą i które trzeba do siebie dopuszczać, jak całą gamę emocji, które przeżywamy po coś, więc też pojawia się smutek. Chciałabym zacząć od duetu, czyli od tego, jak tobie się pracowało z producentem SWADA i jak to się stało w ogóle, że na siebie się natknęliście.
To była pierwsza nasza współpraca i pierwsza taka moja przygoda z tak kompletnie jakby wszechstronnym producentem, bo tak naprawdę większość utworów to są w zasadzie kompozycje Swady. Ja w te utwory wkładałam właśnie te pieśni tradycyjne, ale często wychodziliśmy od jego jakichś pomysłów i on też jakby finalnie lepił te tradycyjne utwory, te moje, jakby zlepiał to w całość. I no to była bardzo wspaniała współpraca i nie było zasadniczo żadnych jakichś takich spięć. No to znaczy mieliśmy jakieś tam różnice w odbiorze jakichś utworów i oczywiście nasze estetyki są bardzo różne, więc to gdzieś tam momentami wychodziło. Ale ostatecznie, ponieważ każdy z nas robi też inne rzeczy i każdy z nas ma taką już długą jakąś przeszłość za sobą i przyszłość, miejmy nadzieję też, więc jak jakiś utwór nie podchodził Swadzie, to ja sobie myślałam, okej, to ja go po prostu wezmę gdzieś indziej kiedyś go umieszczę, a tutaj zróbmy coś, co faktycznie jest wypadkową naszych ukochanych kawałków z tej płyty, więc żeśmy na nią faktycznie weszły takie kompozycje i takie aranżacje, w których oboje się jakoś tam definiujemy i nie ma kompromisów takich, no bo po prostu te utwory nie weszły.
Więc bardzo się, bardzo, no i generalnie taki Swada jest bardzo pracowitym człowiekiem i bardzo zdolnym i też takim pozytywnym. I też lubi taki styl pracy, jaki ja też lubię, bo ja też często się po prostu bardzo zachwycam czymś, co robię i w trakcie po prostu pracy jestem przeszczęśliwa i przezachwycona. Oczywiście potem to trzeba jakby weryfikować, bo ten zachwyt nie zawsze się potem okazuje, że on będzie też <laughs> zachwycał kogo innego, jak mnie właśnie w tym momencie, kiedy ja pracuję nad czymś. Więc to poddajemy to jakiejś tam weryfikacji, ale takie coś, że ta sztuka powstaje właśnie w takim nastroju, jak to Swada mówił, że on co chwila się odrywa od komputera i sobie tańczy do tych utworów, tam chodzi po studiu i sobie tańczy. No ja też właśnie tak mam, że też sobie tańczę, albo coś sobie wyobrażam, albo płaczę, albo w ogóle no, takie często po prostu jakby przeżywam emocjonalnie to nad czym pracuję. I dopiero potem przez wiele dni jakby testuję, czy te emocje są w ogóle przejrzyste, czy to w ogóle jest, czy to był po prostu jeden moment egzaltacji jakiejś mojej, czy to faktycznie będzie działać. No i do tego trzeba właśnie dystansu i też czasu. I to jest fajne spotkać kogoś, kto też na takiej zasadzie pracuje. I tak naprawdę muzycy też w spółce też mam wrażenie, to znaczy no my po prostu jak gramy koncerty, to zwykle po prostu nawet jeżeli gramy smutne utwory, to mamy takie poczucie, że przed koncertem często jak ktoś jest jakiś taki smutny, zabałaganiony, jakiś zdekoncentrowany i zdezintegrowany, a jednak po koncercie zawsze czujemy taki upgrade, taki coś, co nas mocno jakoś tak cieszy i integruje właśnie. Jakoś, no to chyba to tak trzeba powiedzieć, więc nie tylko jakby nas integruje jako zespół, tylko mówię o takim swoim poczuciu jako człowieka, tak? Że zawsze ten moment właśnie wykonania muzyki jest takim momentem, z którego my wychodzimy jakby radośniejsi.
Mhm. A jak to się stało, że weszliście we współpracę w ogóle ze Swadą?
To jest w ogóle zasługa ludzi z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego, którzy przygotowali, także wielkie podziękowania szczególnie dla Magdy Łyżnickiej-Sanczenko, Właśnie ona nie lubi, jak się nazywa na nią urzędniczka, bo po prostu pełni funkcję dyrektora departamentu jakiegoś tam w Urzędzie Podlaskim, ale jest taką bardzo, bardzo kreatywną osobą i ma niezwykłe pomysły. Więc to był jej pomysł tak naprawdę i Łukasza Seweryńskiego, z którym ona też współpracuje w ramach tego urzędu. Oni sobie wymyślili, że my pojedziemy, że my ze Swadą zrobimy taki jeden utwór w ramach wystawy Ksylopolis, która miała być prezentowana na Expo w Dubaju. To było w zeszłym roku w październiku. No i jakby wyszło to dosłownie ze zlecenia, które dostaliśmy z urzędu w ramach projektu Ksylopolis. I ten utwór ostatecznie tak jakoś się nam podobał, że zapragnęliśmy w ogóle włączyć go na płytę i zrobić płytę razem. Więc tutaj jest to jest od wielu, wielu lat to, w jaki sposób mnie i Urząd Marszałkowski Podlaski, i Urząd Miejski w Białymstoku wspiera i zarówno mnie, jak i Swadę, to jest po prostu prześwietne i chwała, chwała wszelkim urzędnikom.
Mhm. Ten utwór Ksylopolis to jest drugi utwór na płycie. Ja jakoś tak układając czy wybierając utwory do naszego dzisiejszego spotkania i do dzisiejszej audycji, skupiłam się, można powiedzieć, na drugiej części tej płyty. Ja jakoś tak patrzę na ten album jakby tak dwuczęściowo. Nie wiem, czy wy też go tak traktujecie, to zaraz może sobie o tym porozmawiamy.
Aha. Nie, ale powiedz, powiedz jak.
Tak, to będzie ten utwór, zaczniemy od utworu Wiśniowy Sad, który zaraz poleci, który moim zdaniem otwiera jakiś taki właśnie rozdział dotyczący tego zła, które czyni człowiek, tak? Bo mówimy o wojnie, mówimy potem o tyranii i o dyktaturze i o tym, jakie zło człowiek potrafi czynić, jak się potrafi wywyższać i uważać za lepszego na innych, jak to jest w utworze Wszyscy są wybrani, tak, o poczuciu bycia wybranym i bycia lepszym od innych. Zresztą przyjrzymy się jeszcze tym utworom. A zaczniemy właśnie od Wiśniowego Sadu i za chwilę wrócimy do rozmowy. Gościnią audycji Dźwięki Świata Kobiety jest Karolina Cicha. Dźwięki Świata Kobiety w Radio Wrocław Kultura i wracam do rozmowy z Karoliną Cichą i rozmawiamy o kolejnym albumie Karoliny, albumie nagranym we współpracy ze Swadą i spółką. Album pod tytułem SAD. Za nami utwór pod tytułem Wiśniowy Sad.
który, tak się wydaje, jest kluczowym utworem, w jakiś taki sposób narzucającym trochę i tematykę, której się podejmujecie, ale też klimat tej płycie. Wiśniowy Sad, który jest dedykowany wojnie w Ukrainie i który też jest utworem, tak, który się wywodzi z pieśni ukraińskiej. I ta wojna i jej obecność, i to, że ona trwa cały czas i jest tuż obok, w jakiś taki sposób wpłynęła też na waszą przemianę. Mówisz o tym, że wcześniej, jeżeli chodzi o twoją twórczość, skupiałaś się przede wszystkim na tym, co pozytywne, co radosne, co przyjemne. A tutaj przychodzi moment na to, żeby otworzyć przestrzeń też na te emocje, które są trudne i które mówią o tym, że tracimy, że w życiu jest cierpienie, że człowiek człowiekowi też czyni krzywdę. Opowiedz o tym przełomie może też, który wpłynął na to, jak ta płyta brzmi i o czym ona jest.
Mhm. No to jest trochę tak, że ta wojna na Ukrainie nas trochę wszystkich tąpnęła w takim sensie, że te nasze rzeczy, które do tej pory wydawały nam się jakimś takim szczytem możliwego cierpienia w takim życiu indywidualnym, okazały się, że po prostu, że to jest tak naprawdę małe w stosunku do tego, co może się wydarzyć nam, społeczeństwu jako całości. I to pierwsza rzecz, no pandemia, ale wojna w Ukrainie to jeszcze bardziej jakby wyeksponowała, tak? No bo mamy do czynienia po prostu z masową ucieczką ludzi z miejsc, w których po prostu grozi im bardzo, bardzo realnie niebezpieczeństwo i grozi im po prostu utrata życia im i ich bliskim. I to trochę też całą kulturę jakoś tak przekierowało na to, że jesteśmy w stanie jakby zmierzyć się z tymi emocjami. Znaczy nie jesteśmy w stanie, ale musimy, tak? I w związku z tym też trochę się taka otworzyła puszka Pandory, bo te nasze własne indywidualne traumy okazują się mieć jednak nie być tak traumatyczne. Przepraszam, bo mi tutaj pies drapie sobie. Piesiu, proszę cię. Dobrze.
On drapie sobie norkę i mnie strasznie rozprasza. Bardzo Państwa przepraszam. <laughs> Ale mam nadzieję, że tego nie słychać.
Pieska nie słychać jakoś tak bardzo, przynajmniej ja nie słyszę.
Aha, dobra. To ja się już wyłączam z tego, co tutaj się odwala. Czworonóg mi po prostu płata figle. W każdym razie, wracając do tematu, faktycznie ja na poprzedniej płycie Tany, takiej bardziej autorskiej z tych moich płyt, faktycznie jakby zamiatałam pod dywan wszystkie rzeczy, które w moim życiu nie nadawały się moim zdaniem do podniesienia do rangi, okej, teraz róbmy muzykę na ten temat. Bo myślałam sobie, nie, muzyka jest świętem i zróbmy tak, żeby w muzyce przeżywać te pozytywne rzeczy. Tymczasem okazuje się, że muzyka jak najbardziej dźwignie też te rzeczy, które są bolesne i dźwignie i pomoże przez nie przejść. I pomoże, ponieważ muzyka sama w sobie jest taką energią, która nas zachęca do, no to choćby do jakiegoś ruchu, do jakiejś też dania energii, wyrzucenia energii z siebie, tak? Jeżeli to jest gniew, to w czasie muzyki możemy ten gniew wytupać, tak? Możemy ten gniew wbić w ziemię. I jeżeli to jest smutek, to ta muzyka sprawia, że ten smutek wybrzmiewa w pełni, ale dzięki temu, jeśli my go nazwiemy, w jakiś sposób możemy dać ujście temu smutkowi i sprawić, że on już nie ma władzy nad nami. A też sobie pomyślałam, że możemy się też tym smutkiem podzielić z ludźmi, którzy słuchają. I może też te teksty mogą komuś pomóc przejść przez takie właśnie indywidualne traumy. A muzyka jest w stanie to wszystko jakoś tak właśnie ponieść. Szczególnie ta muzyka, którą właśnie robi SWADA, tak? Ona jest taka w kontrapunkcie do tych tekstów, bo ona jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo energiczna, tak? Ona jest bardzo taka pełna mocy, o, powiedziałabym, tak?
Mhm. Czy to jest pierwszy album, na którym podejmujesz się tematów takich polityczno-społecznych?
Nie wiem. Wiesz co, zadałaś mi trudne pytanie. Możliwe, że tutaj akurat na tej płycie te trzy pieśni, jedna po drugiej, tak? Wiśniowy Sad, potem Korabel wojenny, czyli Tekst o dyktatorach, ale wiesz co, to tak naprawdę tekst, zaraz zresztą sobie pewnie go posłuchamy, to jest tekst też o naszych takich codziennych dyktatorach, nie tylko o tym naszym obecnym dyktatorze Putinie, ale też o dyktatorach takiej naszej codzienności, czasami o jakichś takich bardzo rodzinnych sprawach na przykład, nie? Może to być tak odbierany tekst, tak? Nie tylko o narcyzie Putinie, ale o problemie ogólnie z narcyzmem w relacjach na przykład, tak? Więc to trochę jest tak, że ja chciałam, żeby to było takie dwutorowe, tak? Że ta wymowa wojenno-polityczna tekstów ma też swoje drugie, ma też swój drugi kod, tak? Że to jest podwójnie kodowane. A wszyscy są wybrani, to na przykład też jest podwójny kod, bo niby to jest tekst, który odbierasz jako polityczny, ale to nawiązuje do tekstu powiedzianego przez Jezusa: idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. I on to powiedział w takim momencie historycznym i w takim kontekście, że no zdajmy sobie sprawę, jest członkiem narodu wybranego 2000 lat temu i mówi dla nich po prostu rzecz, no, co zakrawała na herezję, tak? Wszystkim narodom. Więc jakby ja też tutaj się tak z jednej strony jest to <laughs> tak trochę jakby przeciągnięte jakby na naszą rzeczywistość społeczną, tak? Ta biblijna fraza, ale ja tu się tu wypowiadam też jako bardzo prywatnie, jako członek, nie wiem, chrześcijanka, tak?
Mhm.
Więc wiesz, to politycznie, niepolityczne, tak? Zawsze jest gdzieś jakieś takie drugie, bardziej osobiste dno tych tekstów.
Mhm. To posłuchamy teraz właśnie Wojenny Korabel. Tutaj słowa są twoje i Romana Chrybowa, który jest obrońcą ukraińskiej Wyspy Węży.
Tak, to jest ten znamienny refren.
Słuchamy zatem teraz utwór pod tytułem Wojenny Korabel. Wracamy do rozmowy. Gościnią audycji Dźwięki Świata Kobiety jest Karolina Cicha i przysłuchujemy się najnowszemu albumowi we współpracy z producentem muzycznym SWADA, album pod tytułem SAD. Za nami Wojenny Korabel. Tak, trochę tej Ukrainy tutaj się pojawiło teraz i utworów ukraińskojęzycznych, bo
No, przepraszam, wojenny korabel, pan Chrybow powiedział do statku w języku najeźdźcy, czyli to jest rosyjski ten wojenny korabel Idina.
tak. Mhm, okej, czyli tam jest język najeźdźcy rosyjski.
<laughs>
Dobra.
Tak, bo on chciał być dobrze zrozumiany.
Mhm, mhm.
Czyli mamy ukraiński, mamy rosyjski. Ciekawa jestem, czy też są teksty na pewno są po tatarsku, czy są też po białorusku, czy są też po litewsku teksty, biorąc pod uwagę to, jak Podlasie jest tym wielojęzycznym i wieloetnicznym regionem na pograniczu właśnie wielu kultur, wielu wyznań.
O, właśnie nie litewski.
To jest coś niezwykłego. Więc właśnie pytanie, w jakich językach, jakie języki pojawiają się tutaj na waszym albumie SAD?
No właśnie zabrakło litewskiego. On był na płycie wieloma językami, był litewski, a tutaj wszedł tatarski.
Mhm.
Gdzieś słyszymy hebrajski, a w pierwszym numerze. I cóż my tu mamy? No białoruski jest, tak, także no brakuje reprezentacji mniejszości litewskiej. To jest okolice Suwałk, Puńska, Sejn. Tam w ogóle jak się pójdzie do sklepu spożywczego czy jakiegoś supermarketu, to słychać ten litewski bardzo, bardzo no, na porządku dziennym, tak? Tam ludzie do siebie mówią po litewsku, w takim dialekcie dzukowskim, który jest właśnie charakterystyczny temu naszemu podlaskiemu, Podlasiu Północnemu.
Mhm. No ja tak Podlasie też kojarzę, że przenikają się różne języki i kultury, że no, też tam bywałam, tak? Czy też tam podróżowałam i jest to niezwykle zachwycające, jak właśnie ludzie gdzieś tak po sąsiedzku sobie funkcjonują, w takim poczuciu, że te granice państw były przesuwane w wyniku wojen, w wyniku różnych decyzji politycznych, ale jakby jest to gdzieś taki region, gdzie się żyje w takiej wspólnocie. Więc ja bym chciała Ciebie zapytać, jako osoby, która z Podlasia się wywodzi, też jakie Podlasie Ty chciałaś tutaj słuchaczkom i słuchaczom opowiedzieć?
No właśnie to jest taka mozaika, tak? To jest to, co też tak przez całą moją tą twórczość się przewija, bo ja się skupiam na właśnie różnych, różnych mniejszościach. Czasami gram koncert, gdzie każda mniejszość ma swoją reprezentację i z tego wszystkiego wynika, tak naprawdę ja to trochę wolę nie komentować, bo to jakby wychodzi z tego, co daje muzyka nam wszystkim, tak? Że poprzez to, że czynimy piękno i doświadczamy go na koncercie czy słuchając płyty, widzimy, że te elementy, te mniejszości, te różne kultury są elementami tej samej pięknej mozaiki, tak? Że to dopiero kiedy to wszystko, kiedy ta cała różnorodność ze sobą jest zestawiona, to widzimy jej bogactwo i to jest piękne, że nie trzeba tutaj jakoś zbytnich teorii, tak? Że to trochę jest tak jak w tej piosence wszyscy są wybrani, tak? Że no wszyscy. Nie mamy tutaj, jeżeli ktoś ma poczucie, że jest właśnie w jakiś sposób bardziej wybrany od tych innych, to niech sobie to zweryfikuje, tak? No bo i to jest oczywiście moja praca też nade mną samą też, no bo ja jako artysta, no to wiadomo, tak? Zawsze nam się wydaje, że jesteśmy wybrańcami bogów i ja tak samo mówię do siebie, tak?
Mhm. No, ciekawe to jest, że w ogóle podejmujesz, że dużo, dużo, czy tutaj my się skupiamy na tych tekstach, które opowiadają właśnie o narcyzmie, o takim poczuciu bycia wybranym, lepszym niż ktoś inny, że to jest coś takiego, co jakoś ciebie mocno dotyka. Mówisz też o tym, że w swojej twórczości ty sięgasz właśnie po twórczość mniejszości, że to te kultury ciebie pociągają. Że jak to jest?
Tak, ale w piosence wszyscy są wybrani. A przepraszam, jeszcze tylko dodam, że w piosence jest też powiedziane to, co Patrycja powiedziała kiedyś, freestylując.
Mhm.
I mniejszości, i większości, i średniości też są wybrane. Wszyscy są wybrani, nie tylko mniejszości.
Mhm.
<laughs> Przepraszam, weszłam ci w słowo.
Okej, ja jakoś tak chciałam rozwinąć ten wątek związany z tematami narcyzmu z jednej strony, na którym się skupiasz w tych kilku tekstach, tak, że jakoś tak przyciąga twoją uwagę, a z drugiej strony w kontrze to, że w swojej twórczości ty zapraszasz do współpracy właśnie mniejszości etniczne i po ich muzykę sięgasz. Że skąd takie zainteresowanie tą nierównowagą, można powiedzieć?
Wiesz, bo po prostu muzyka to wynika też z mojej fascynacji muzyką, tą, którą jakby mogę, tak naprawdę chciałabym poznać, tak? Czy skale właśnie żydowskie, czy cygańskie, czy właśnie tatarskie, tak? I tutaj jest cała pentatonika, albo właśnie te skale orientalne z Nadmorza Czarnego. To są rzeczy niezwykle piękne i ja jakby cały czas czuję, że oczywiście odrobinę mam do nich dostęp taki, no ponieważ wchodzę, ale wchodzę w taki po prostu urywek wielkiej, wielkiej muzycznej kultury i też z drugiej strony wchodzę w taki dokładnie taki malutki elemencik tej wielkiej kultury tradycyjnej, która jest bardzo, bardzo bogata i ma w sobie taką mądrość i uniwersalność. I I w zasadzie we wszystkich szerokościach geograficznych jest ta mądrość gdzieś ludziom dostępna. A ja jako człowiek współczesny, żyjący w mieście, tak, no mogę próbować się ukłonić i pomyśleć, ojej, a może ja bym też troszeczkę mogła poznać tej wielkości, tak? I ja mam do tego taki duży szacunek, a z drugiej strony no też sobie to przetwarzam jakoś, tak? Jako frywolny, powiedzmy sobie człowiek, który ciągle coś wymyśla, ciągle coś kreuje i ciągle coś ma taki ferwor wewnętrzny i taki niepokój. Po prostu człowieka XXI wieku. No i to mnie niezwykle inspiruje.
To posłuchamy teraz tego utworu. Wszyscy są wybrani i za chwilę wracamy do dalszej części rozmowy. Trochę o Podlasiu jeszcze porozmawiamy. Karolina Cicha jest gościnią Radia Wrocław Kultura.